Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Turystykiem na tor. Tak jak Wam powiedziałem w ostatnim odcinku, przywiozłem motocykl tutaj do serwisu, gdzie zakładamy Dynojety albo Dynojety, jak to tam się mówi, to już wybierzcie sobie. Dynojety do całego zestawu naszych przepustowych, przelotowych dominatorków dedykowanych. Tutaj już motocykl jest rozebrany, jak widzicie. Zdjęty jest airbox, zdjęte są gaźniory i one sobie tutaj w tym momencie leżą. O, leżą sobie tutaj. Tu mamy podciśnieniowe przepustnice. Pierwszy raz to w ogóle w życiu widzę. Nie wiedziałem, na czym to w ogóle polega w tych podciśnieniowych gaźnikach, że tak to działa. Tak wygląda właśnie wszystko. Tutaj leży opakowanko od Dynojetów i tutaj są te dysze. Ja się na tym totalnie, kompletnie nie znam. Nie wiem, o co w tym chodzi. Tutaj po rozmowie z mechanikiem moim doszliśmy, znaczy mechanik mój doszedł do wniosku, że są jakieś dwa warianty, można założyć dyszę 150 i 155. Chyba chodzi o jakąś przepustowość paliwa, z tego co zrozumiałem. Ale 155 zakłada się wtedy, tam według wyliczeń, kiedy jest cały układ wydechowy wymieniony. My mamy tak naprawdę wymieniony układ od tego miejsca, czyli od połowy jego długości, bo trzeba zaznaczyć, że kolektory wydechowe są seryjne i są te seryjne, takie te małe katalizatorki w tym miejscu. Ja nie wiedziałem, co to jest, ale to są takie sprzed 24 lat katalizatorki małe. Więc nie jest to układ wydechowy całkowicie zmieniony, prawda? Są te kolektory seryjne. Co prawda mają fajny kształt i widać, że mają pewnie fajną przepustowość. Natomiast tutaj są te katalizatory. Dopiero od tego miejsca mamy układ przelotowy. Więc ponoć te dysze, które zamontujemy, to są te dysze 150. Nie wiem dokładnie, mogę się mylić, żebyście mnie tam w komentarzach nie zjebali za to, że się mogłem pomylić, jeżeli chodzi o to, co to jest to 150 albo 155. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Jakieś sprężyny, nie wiem dokładnie, o co chodzi, jakieś dysze, na gaźnikach się totalnie nie znam, ale ponoć ma być żwawszy i ma być więcej mięcha pod ręką. Także celujemy potem już po wystrojeniu, tak jak wam mówiłem, w 170 koni. Tutaj filtr, gdzie jest filtr? Filtr gdzieś sobie położyłem, ale już nie wiem gdzie.
Po drugiej stronie jest na stole, pod motocyklem.
Pod motocyklem. A, tutaj filtr przywiozłem. Jest filtr.
Jest KN-ik, jak widzieliście wcześniej. Jest dedykowany filtr KN, już nasączony fabrycznie. Wejdzie w fabryczny airbox i to wszystko powinno dać te przyrosty, o których Wam mówiłem. I zobaczymy. Po złożeniu mam pojechać na hamownię i zobaczyć, co się dzieje, jak motocykl pracuje, jaką moc wypluwa. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. Być może motocykl będzie złożony do odbioru już jutro, bo ponoć te gaźniki się dzisiaj jeszcze da zrobić. Także słuchajcie, tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym. Mam nadzieję, że Wam powiem już jakieś wstępne rzeczy o już tych przeróbkach. A z tą pompą, co się pociła, tutaj okazało się, że tak naprawdę problem nie jest w samych simmeringach, tylko w takiej miedzianej podkładce, która troszeczkę pewnie już ją trzeba wymienić, ale to jest po prostu jakiś tam kosmetyczny pierdół, także tyle. Dobra, do zobaczenia następnym razem. Cześć!